Księżyc w pełni właśnie rozświetlił nocne niebo swoją promienną energią, ale kolejne kosmiczne wydarzenie jest już w drodze. Podczas gdy my cieszymy się pozostałym blaskiem księżyca w pełni, potężna burza geomagnetyczna przygotowuje się do uderzenia. Ta burza energetyczna nasili się po szczycie pełni księżyca, wzmacniając już podekscytowane fale kosmiczne w nas. Co ten wybuch energii wniesie do naszego życia? Jak możemy przygotować się na głębokie zmiany i wglądy, które obiecuje ta burza? Dołącz do nas, gdy zanurzymy się w nadchodzącej burzy geomagnetycznej i odkryjemy, jak jej potężne energie wpłyną na nasze osobiste i zbiorowe przebudzenie. Gotowy do zestrojenia swojej energii z energią kosmiczną. Daj znać Wszechświatowi, zostawiając komentarz. Jestem otwarty na błogosławieństwa Wszechświata. Zanurzmy się w burzach geomagnetycznych i pełniach Księżyca. Wyobraź sobie ziemską magnetosferę jako ogromną niewidzialną tarczę, która otacza naszą planetę i chroni ją przed ciągłym strumieniem wiatrów słonecznych pochodzących ze Słońca. Osłona ta, czyli magnetosfera, działa jak ogromna bańka, a gdy wiatry słoneczne zderzają się z nią, tworzą fale energii, które rozchodzą się przez ziemskie pole magnetyczne. Fale te nazywamy burzami geomagnetycznymi. Burze te mogą zakłócać naturalny przepływ energii wokół Ziemi, powodując zjawiska, które mogą wpływać na wszystko, od komunikacji satelitarnej po stabilność sieci elektrycznej. Jednak wpływ tych burz wykracza poza aspekty techniczne. Mogą one również wpływać na nasze osobiste pola energetyczne, zaburzając naszą własną równowagę elektromagnetyczną. Dlaczego jest to ważne? Kiedy pojawiają się burze geomagnetyczne, nie tylko powodują zakłócenia w technologii, ale także przynoszą ze sobą przypływ energii, który może mieć głęboki wpływ na całą planetę. Ten przypływ energii to nie tylko usterka techniczna, przenika on do sfery ludzkiej świadomości. Podczas tych burz przepływ energii Ziemi jest wzmacniany, co powoduje wzrost naszej wrażliwości, intuicji i ogólną zmianę naszego stanu wibracyjnego. Burze te mogą działać jak kosmiczne katalizatory, popychając nas w kierunku większej świadomości i głębszego duchowego zrozumienia. Fala burz geomagnetycznych spodziewana 19 sierpnia 2024 roku będzie szczególnie silna i długotrwała.
Zjawisko to, występujące na tle pełni księżyca, wypełni atmosferę energią i stworzy specjalne warunki do obserwacji astronomicznych. Chociaż wiele osób może odczuwać niepewność, a nawet niepokój podczas burz geomagnetycznych, stanowią one również okazję do rozwoju i transformacji. W takich chwilach możemy zyskać nowe zrozumienie i świadomość, poszerzyć nasze granice i otworzyć się na nowe możliwości. Chęć wprowadzenia zmian do naszego życia, bycie elastycznym i adaptacyjnym pomoże nam poradzić sobie z energią tej burzy i wykorzystać ją na naszą korzyść. Zamiast bać się lub opierać, możemy spotkać się z tym wydarzeniem z otwartym sercem i umysłem, gotowi przyjąć wszystko, co nam zaoferuje. Następnie, po przejściu tej burzy geomagnetycznej, nastąpi okres spokoju i okazja do regeneracji. Tak jak po burzy przychodzi czysta pogoda, tak po burzy geomagnetycznej może nadejść okres jasności i harmonii. Będzie to dobry czas na praktykowanie medytacji i pracy z energią, ponieważ ziemska atmosfera zostanie nasycona wyższymi wibracjami. Ponadto w tym czasie możesz doświadczyć wzmocnienia swoich zdolności intuicyjnych i uzyskać wgląd, który ujawni nowe ścieżki i możliwości. Bycie otwartym i chętnym do przyjęcia tych zmian pomoże nam jak najlepiej wykorzystać ten okres. Tak więc, pomimo potencjalnych wyzwań, nastawmy się na pozytywny wynik i stawmy czoła nadchodzącej burzy geomagnetycznej z optymizmem i otwartym sercem, gotowi do transformacji i ewolucji. Burze te mogą mieć również wpływ na nasze pola energetyczne. Podczas burz geomagnetycznych możemy doświadczać różnych zmian w naszej energii i stanie emocjonalnym. Niektórzy ludzie mogą czuć się czujni i podekscytowani, podczas gdy inni mogą czuć się zmęczeni i rozdrażnieni. Te zmiany energetyczne mogą wpływać na nasz sen, nastrój i ogólne samopoczucie. Ważne jest, aby pamiętać, że zmiany te są tymczasowe i są związane ze zmianami energetycznymi, które występują podczas burzy. Aby utrzymać zrównoważony stan energetyczny, można stosować różne metody, takie jak medytacja, joga lub po prostu odpoczynek i dbanie o siebie. Ponadto burze geomagnetyczne mogą wpływać na nasze myślenie i stan psychiczny. Podczas burzy możemy stać się bardziej wrażliwi i otwarci na otrzymywanie informacji z intuicyjnych źródeł. Możemy zyskać głębsze zrozumienie i jasność w kwestiach życiowych oraz podejmować decyzje w oparciu o intuicję i wewnętrzną wiedzę. Ważne jest, aby być w chwili obecnej i słuchać wewnętrznych głosów w tym okresie zmiany energetycznej.
Otwierając się na nowe zrozumienie i spostrzeżenia, możemy wykorzystać energię burzy do osobistej transformacji i rozwoju. Burze geomagnetyczne mogą również wpływać na nasze zdrowie fizyczne i emocjonalne. Podczas tych burz możemy doświadczać różnych objawów fizycznych, takich jak bóle głowy, zawroty głowy, senność lub zaburzenia normalnych wzorców snu. Niektóre osoby mogą również doświadczać niestabilności emocjonalnej, niepokoju lub drażliwości. Ważne jest, aby zwracać uwagę na swoje samopoczucie i zapewnić sobie dodatkowy czas i opiekę w tych okresach. Oczywiście reakcja każdej osoby na burze geomagnetyczne może być inna i ważne jest, aby słuchać i szanować swoje ciało i emocje podczas tych wydarzeń. Należy jednak pamiętać, że burze geomagnetyczne mają również swoje pozytywne aspekty. Mogą stymulować kreatywność i inspirację, zwiększać intuicję i promować głębsze zrozumienie siebie i świata. Zamiast więc skupiać się na negatywnych aspektach, otwórzmy się na możliwości, jakie te burze mogą zaoferować. Praktykowanie medytacji, prowadzenie dziennika lub po prostu przebywanie na łonie natury może pomóc nam sprostać tym zmianom energii z pozytywnym nastawieniem i wykorzystać ich energię na naszą korzyść. Gotowy, by zharmonizować swoją energię z energią kosmiczną? Daj znać Wszechświatowi, zostawiając komentarz: jestem otwarty na błogosławieństwa Wszechświata. Zanurzmy się w burzach geomagnetycznych i pełni Księżyca. Podczas burz geomagnetycznych nasze połączenie z kosmosem i wyższymi płaszczyznami energetycznymi może wzrosnąć. Wiele osób może doświadczyć wzrostu intuicyjności i zdolności do otrzymywania informacji z kosmicznych źródeł. W chwilach burz możemy zyskać jasność i wgląd w nasze życie i cele. Bycie otwartym i chętnym do przyjęcia nowej wiedzy i spostrzeżeń może pomóc nam wykorzystać energię burzy na naszą korzyść. Możemy spędzić czas sam na sam ze sobą, słuchając naszych wewnętrznych głosów i praktykując medytację. Czas ten sprzyja również pracy z praktykami energetycznymi, takimi jak równoważenie czakr i oczyszczanie pola energetycznego. Głębokie nurkowanie i praca z energią burzy może pomóc nam poszerzyć naszą świadomość i osiągnąć nowe poziomy wglądu i samowiedzy. Burze geomagnetyczne mogą również wpływać na nasze emocje i nastroje. Uczucia niepokoju, drażliwości i niestabilności mogą wystąpić podczas burzy z powodu zmian energetycznych zachodzących wokół nas. Jednak te reakcje emocjonalne mogą być tymczasowe i związane ze zmianami energetycznymi spowodowanymi przez burzę.
Aby utrzymać równowagę emocjonalną i dobre samopoczucie podczas burz geomagnetycznych, zaleca się skupienie się na samoopiece i miłości do samego siebie. Może to obejmować praktykowanie uspokajających czynności, takich jak medytacja, głębokie oddychanie i obcowanie z naturą. Pomocne jest również szukanie wsparcia u przyjaciół lub ekspertów w dziedzinie energii i dobrego samopoczucia emocjonalnego. Burze geomagnetyczne dają nam możliwość poczucia i zobaczenia połączenia między naszą energią a energią wszechświata. Przypominają nam o naszych głębokich powiązaniach z kosmosem i naszej zdolności do dostosowywania się do zmian energetycznych. Podczas burz możemy poczuć, jak nasze wibracje intensyfikują się i synchronizują ze zbiorową świadomością. Jest to również dobry czas na pracę z centrami energetycznymi, takimi jak czakry, i uświadomienie sobie naszej własnej energetycznej esencji. Medytacja, afirmacje i praktyki uzdrawiania energii mogą pomóc nam odblokować nasz potencjał i zharmonizować naszą energię z energią burzy. Podczas burzy geomagnetycznej spodziewanej 19 sierpnia 2024 r. możemy odczuć silny wpływ na naszą energię i samopoczucie fizyczne. Oprócz zmian emocjonalnych i energetycznych, burza może również wpłynąć na naszą aktywność fizyczną. Wiele osób może odczuwać zmęczenie, senność lub odwrotnie, niepokój i niemożność zrelaksowania się. Aby poradzić sobie z tymi fizycznymi reakcjami, warto zwrócić większą uwagę na zdrowy styl życia, w tym prawidłowe odżywianie, aktywność fizyczną oraz regularne okresy odpoczynku i relaksu. Ponadto burza geomagnetyczna może mieć wpływ na środowisko i przyrodę. Niektóre badania sugerują, że burze mogą wpływać na zachowanie zwierząt, zwłaszcza migrację ptaków i zachowanie zwierząt morskich. Wiadomo również, że burze geomagnetyczne mogą powodować erupcje wulkanów i trzęsienia ziemi, chociaż dokładna przyczyna tej interakcji jest nadal przedmiotem badań. Po przejściu burzy geomagnetycznej ważne jest, aby zwrócić uwagę na przywrócenie i oczyszczenie naszej energii. Możemy spędzać czas na łonie natury, aby zanurzyć się w jej uzdrawiającej energii i napełnić się nową siłą. Pomocne jest również angażowanie się w praktyki uzdrawiania energii, takie jak równoważenie czakr i oczyszczanie aury, aby przywrócić harmonię naszego pola energetycznego. Ważne jest również, aby zwracać uwagę na nasze potrzeby emocjonalne i fizyczne, dobrze się odżywiać, ćwiczyć i odpoczywać. W ten sposób możemy przejść przez ten okres zmian energetycznych z siłą i dobrym samopoczuciem.
Aby stawić czoła nadchodzącej burzy geomagnetycznej z optymizmem i pozytywnym nastawieniem, ważne jest, aby utrzymywać swoje pole energetyczne w harmonii. Jednym ze sposobów na to jest praktykowanie pozytywnego myślenia i afirmacji. Możemy powtarzać afirmacje, które wspierają nas i nasze dobre samopoczucie, takie jak jestem otwarty na błogosławieństwa wszechświata lub przyciągam tylko pozytywne energie. Afirmacje te mogą pomóc nam wzmocnić wiarę w siebie i swoje możliwości, a także przyciągnąć więcej pozytywnych wydarzeń do naszego życia. Burze geomagnetyczne mają również wpływ na naszą zdolność do interakcji z otaczającym nas światem. Podczas burzy możemy doświadczyć zwiększonej wrażliwości na energię innych i środowiska. Możemy zauważyć zmiany w aurach i polach energetycznych innych osób, a także poczuć energetyczną aurę obiektów i miejsc. Wrażliwość ta może pomóc nam lepiej zrozumieć i współdziałać z innymi, a także wykrywać i unikać negatywnych energii i sytuacji. Ważne jest, aby słuchać naszych wewnętrznych przeczuć i intuicji podczas tych zmian energii i wykorzystywać je dla naszego dobrego samopoczucia i ochrony. Burze geomagnetyczne mogą również wpływać na naszą zdolność do podejmowania ważnych decyzji i posuwania się naprzód w naszym życiu. Podczas tych zmian energii możemy uzyskać nowy wgląd i zrozumienie, które mogą pomóc nam pokonać przeszkody i nauczyć się dostrzegać nowe możliwości. Możemy wykorzystać tę energię do ponownego przemyślenia naszych celów i priorytetów oraz podjęcia odważnych decyzji, które pomogą nam iść naprzód. Ważne jest, aby słuchać naszych wewnętrznych głosów i intuicji, które mogą wskazać nam właściwą ścieżkę w naszym życiu. Burze geomagnetyczne mogą również stymulować naszą kreatywność i inspirację. Podczas burz możemy poczuć energetyczną aktywację naszej kreatywności i stać się bardziej otwarci na nowe pomysły i inspiracje. Burze te mogą przynieść nową energię i świeże perspektywy, które pomogą nam rozwinąć naszą kreatywność i wnieść coś nowego do naszego życia. Możemy wykorzystać tę energię do uprawiania sztuki, muzyki, pisania lub innych kreatywnych przedsięwzięć, które przynoszą nam radość i spełnienie. Warto zauważyć, że burze geomagnetyczne mogą również wpływać na naszą wrażliwość energetyczną i zdolność do łączenia się z duchowymi aspektami życia.
Podczas burz wiele osób może doświadczyć wzrostu intuicji i zdolności do otrzymywania informacji z wyższych źródeł. Możemy zyskać głębsze zrozumienie i świadomość naszych duchowych ścieżek i celów. Ważne jest, aby być otwartym i chętnym do przyjęcia nowych praktyk duchowych lub odkrywania nowych aspektów naszej świadomości. Podróżowanie w głąb siebie i praca z praktykami duchowymi, takimi jak medytacja, modlitwa lub rytuały, może pomóc nam w tym procesie rozwijania i manifestowania naszego duchowego potencjału. Innym interesującym aspektem burz geomagnetycznych jest ich wpływ na naszą sferę emocjonalną. Podczas burz wiele osób może doświadczać wybuchów emocjonalnych i zmian nastroju. Niektórzy mogą odczuwać wzrost pozytywnych emocji, podczas gdy inni mogą stawić czoła wyzwaniom i negatywnym emocjom. Ważne jest, aby być świadomym swoich reakcji emocjonalnych i zwracać uwagę na swoje potrzeby w tym okresie. Możemy zastosować techniki samozarządzania emocjami, takie jak ćwiczenia oddechowe, wizualizacje lub ćwiczyć obecność z chwili na chwilę, aby utrzymać równowagę emocjonalną i dobre samopoczucie w tym okresie zmian energetycznych. Jednak burze geomagnetyczne mogą mieć różny wpływ na ludzi w zależności od ich indywidualnych cech energetycznych i stanu. Niektórzy mogą odczuwać silniejsze skutki burz, podczas gdy inni mogą ledwo je zauważyć. Ważne jest, aby słuchać naszych ciał i intuicji oraz stosować praktyki samoopieki i miłości własnej, które najlepiej odpowiadają naszym potrzebom. Niektórym osobom może pomóc spędzanie czasu w samotności na łonie natury lub angażowanie się w relaksujące czynności, takie jak czytanie lub spacery, w celu złagodzenia stresu i przywrócenia równowagi energetycznej. Burze geomagnetyczne mogą również powodować zmiany w zachowaniu zwierząt. Niektóre zwierzęta mogą wyczuwać te zmiany energii i reagować na nie poprzez zmianę swojego zachowania i nawyków. Na przykład ptaki mogą zmienić swoje trasy migracji lub pozostać w określonych obszarach podczas burzy. Zwierzęta morskie, takie jak delfiny i wieloryby, mogą również reagować na zmiany geomagnetyczne poprzez zmianę sposobu pływania lub migracji. Zjawisko to pokazuje, że burze geomagnetyczne mają wpływ nie tylko na nas, ludzi, ale na cały ekosystem i żywy świat Ziemi.
Burze geomagnetyczne mogą również wpływać na działanie i funkcjonowanie sieci energetycznych. Ze względu na zmiany w ziemskim polu magnetycznym spowodowane burzami, może wystąpić interakcja geomagnetyczna z systemami elektrycznymi i spowodować awarię zasilania. Może to prowadzić do tymczasowych przerw w działaniu urządzeń i systemów elektrycznych, a także przerw w dostawie prądu. Dlatego ważne jest, aby być przygotowanym na ewentualne przerwy w dostawie prądu i posiadać zapasowe źródła zasilania, takie jak zapasowe zasilacze lub generatory. Burze geomagnetyczne mogą również wpływać na zdrowie ludzi. Niektóre osoby mogą doświadczać objawów fizycznych, takich jak bóle głowy, zawroty głowy, bezsenność lub zmiany apetytu. Jest to spowodowane reakcją energetyczną organizmu na zmiany w polu magnetycznym Ziemi. Tymczasowe środki, takie jak zwiększenie spożycia witamin, ćwiczenia i praktyki relaksacyjne, mogą pomóc w radzeniu sobie z tymi objawami fizycznymi i wspierać ogólne zdrowie i dobre samopoczucie podczas burzy. Czas burzy geomagnetycznej może również służyć jako okazja do osobistego rozwoju i transformacji. Podczas burzy możemy stać się bardziej świadomi naszych stanów energetycznych i nastrojów. Daje nam to możliwość podążania za cyklami energii i odkrywania nowych ścieżek rozwoju i samodoskonalenia. Możemy wykorzystać ten okres, aby ćwiczyć samopoznanie, refleksję i wzmocnić nasz wewnętrzny rozwój. Medytacja, prowadzenie dziennika lub praktykowanie samoświadomości mogą być przydatnymi narzędziami w tym procesie. Burze geomagnetyczne mogą również wpływać na funkcjonowanie technologii i systemów komunikacyjnych. W miarę nasilania się burz mogą wystąpić zakłócenia elektromagnetyczne, które mogą powodować zbój i problemy w komunikacji radiowej, telekomunikacji i systemach satelitarnych. Zakłócenia te mogą powodować problemy w wymianie informacji i komunikacji między ludźmi i organizacjami. Dlatego ważne jest, aby być przygotowanym na możliwe zakłócenia w technologii i mieć plany awaryjne dotyczące komunikacji i wymiany informacji podczas burzy. Podczas burz geomagnetycznych możemy również doświadczyć intensyfikacji naszych emocji i uczuć. Burza może powodować zmiany w naszym stanie emocjonalnym, takie jak zwiększona wrażliwość, głębokie reakcje emocjonalne lub pobudzenie emocjonalne.
Jest to spowodowane zmianami energetycznymi, które zachodzą wokół nas. Ważne jest, aby zwracać uwagę na swoje reakcje emocjonalne i być w stanie zarządzać swoimi uczuciami podczas burzy. Praktyki zarządzania emocjami, takie jak medytacja, ćwiczenia oddechowe lub pisemna ekspresja, mogą pomóc nam utrzymać równowagę emocjonalną i dobre samopoczucie. Burze geomagnetyczne mogą mieć trwałe skutki i wpływać na naszą energię nawet po ich ustąpieniu. Możliwe, że niektórzy ludzie będą odczuwać skutki burzy przez kilka dni lub tygodni. Skutki te mogą obejmować zmiany snu, senność lub zwiększoną wrażliwość. Ważne jest, aby być cierpliwym i dbać o siebie w tym okresie, pozwalając ciału tymczasowo zregenerować się i dostosować do nowych stanów energetycznych. Można również zauważyć, że burze geomagnetyczne mogą mieć różny wpływ na różne osoby, w zależności od ich indywidualnych cech energetycznych i stanu. Niektórzy ludzie mogą odczuwać silniejszy wpływ burz, podczas gdy inni mogą ledwo je zauważyć. Ważne jest, aby słuchać naszego ciała i intuicji, aby zrozumieć, jak reagujemy na te zmiany energetyczne i podjąć kroki w celu utrzymania dobrego samopoczucia i równowagi energetycznej. Należy pamiętać, że burze geomagnetyczne mogą również wpływać na kompasy i systemy nawigacyjne. Podczas burz pole magnetyczne Ziemi może się zmieniać, co może powodować nieprawidłowe działanie kompasów i prowadzić do niewłaściwego kierunku. Może to być szczególnie niebezpieczne dla osób znajdujących się z dala od cywilizacji lub polegających na niezawodnej nawigacji, takich jak podróżnicy lub żeglarze. Dlatego ważne jest, aby zwracać uwagę na stan kompasu magnetycznego podczas burz geomagnetycznych i mieć zapasowe środki określania kierunku, takie jak nawigacja astronomiczna lub urządzenia GPS. Burze geomagnetyczne mogą mieć również wpływ na zdrowie osób cierpiących na choroby układu krążenia. Badania pokazują, że burze te mogą powodować nagły wzrost ciśnienia krwi i ataki serca u niektórych osób, zwłaszcza tych, które są już podatne na choroby serca. W związku z tym osobom z problemami sercowo-naczyniowymi zaleca się zachowanie szczególnej ostrożności i podjęcie środków ostrożności podczas burz geomagnetycznych, takich jak przyjmowanie zalecanych leków, unikanie aktywności fizycznej i ograniczenie stresu. Burze geomagnetyczne mogą również wpływać na jakość snu i marzeń sennych. Zwiększona aktywność energetyczna i zmiany w polu magnetycznym Ziemi mogą powodować bezsenność i nietypowe sny u niektórych osób.
W tym okresie sny mogą stać się bardziej żywe, intensywne lub tajemnicze. Dlatego ważne jest, aby zwracać uwagę na swój sen i poświęcić wystarczająco dużo czasu na odpoczynek i regenerację podczas burz geomagnetycznych. Burze geomagnetyczne mogą powodować nie tylko problemy z systemem zasilania, ale także negatywnie wpływać na działalność rolniczą. Podczas burzy pole magnetyczne Ziemi podlega znacznym wahaniom, które mogą wpływać na wzrost i rozwój roślin. Niektóre badania pokazują, że burze geomagnetyczne mogą przyczyniać się do zmian w wymianie gazów atmosferycznych, co może negatywnie wpływać na jakość i wydajność upraw rolnych. Dlatego ważne jest, aby wziąć pod uwagę możliwy wpływ burz geomagnetycznych podczas planowania działalności rolniczej i podjąć środki w celu zminimalizowania potencjalnych skutków. Stopień oddziaływania burz geomagnetycznych może różnić się w zależności od ich siły. Niektóre burze mogą być dość słabe i prawie niezauważalne dla ludzi, podczas gdy inne mogą powodować poważniejsze objawy i problemy. Ważne jest, aby zwracać uwagę na ostrzeżenia i prognozy naukowców, aby być przygotowanym na możliwe skutki burz geomagnetycznych. Warto również zauważyć, że burze geomagnetyczne mogą wpływać na nawigację satelitarną, w tym systemy GPS. Podczas burz mogą wystąpić tymczasowe zakłócenia sygnałów i pozycjonowania. Może to prowadzić do błędów w nawigacji i orientacji, szczególnie dla tych, którzy polegają na tych systemach w pracy lub w podróży. Ważne jest, aby mieć alternatywne metody nawigacji i zachować ostrożność podczas korzystania z systemów satelitarnych podczas burzy geomagnetycznej. Burze geomagnetyczne mogą mieć wpływ nie tylko na fizyczne, ale i psychiczne samopoczucie ludzi. Niektóre badania powiązały zwiększony poziom stresu i niepokoju z okresami aktywności geomagnetycznej. Dlatego ważne jest, aby zwracać szczególną uwagę na swój stan emocjonalny podczas burz i podejmować kroki w celu zmniejszenia stresu i utrzymania dobrego samopoczucia psychicznego. Niektóre osoby zauważają również, że burze geomagnetyczne mogą wpływać na ich pole energetyczne i aurę. Mogą oni doświadczać zmian w swojej energii, nastroju i postrzeganiu otaczającego ich świata. Może się to objawiać zwiększoną intuicją, empatią lub wrażliwością energetyczną. Ważne jest, aby być otwartym i świadomym tych zmian, aby wykorzystać je na swoją korzyść i rozwój osobisty. Burze geomagnetyczne mogą mieć również wpływ na zwierzęta.
Niektóre badania pokazują, że zwierzęta mogą zmieniać swoje zachowanie i wzorce snu podczas burz. Na przykład niektóre zwierzęta mogą stać się bardziej niespokojne, agresywne lub pasywne. Może to być spowodowane zmianami energetycznymi w środowisku. Ważne jest, aby zwracać uwagę na zachowanie zwierząt podczas burz geomagnetycznych i zapewnić im komfort. Ogólnie rzecz biorąc, burze geomagnetyczne są zjawiskami naturalnymi, które należy brać pod uwagę w różnych aspektach naszego życia. Mogą one wpływać na nasze zdrowie, emocje, technologie, sen i środowisko. Burze geomagnetyczne wpływają na nasze połączenie z kosmosem i płaszczyznami energetycznymi. Mogą zwiększać intuicję i zdolność otrzymywania informacji z kosmicznych źródeł. Burze wpływają również na emocje, nastroje i zdolność do podejmowania ważnych decyzji. Ważne jest, aby zwracać uwagę na dbanie o siebie, zdrowy tryb życia i utrzymywanie równowagi emocjonalnej. Burze geomagnetyczne mogą również wpływać na zwierzęta, technologie i środowisko. Ważne jest, aby być przygotowanym na możliwe skutki burz i podjąć kroki w celu utrzymania dobrego samopoczucia i równowagi energetycznej.